Witam. Z powodu braku pomysłów na nowe poradniki po prostu stwierdziłem, że będę za pomocą wideo odpowiadał na pytania umieszczone na różnych forach. Użytkownik Piotr92 na forum portalu Dobre Programy zadał mianowicie takie pytanie. Witam. Kiedy słucham muzyki przez Winampa, podczas kiedy z GG odtwarzany jest dźwięk, że dana osoba jest dostępna, Winamp na chwilę przycisza odtwarzaną muzykę. Czy da się tak ustawić, aby nie miało to miejsca? Oczywiście da się. Automatyczne przyciszanie głosu jest to nowa funkcja systemu Windows 7. Aby wyłączyć automatyczne przyciszanie, należy wejść do panelu sterowania, a następnie do podstrony dźwięk. W tej podstronie przejść do komunikacji, a następnie zaznaczyć opcję nic nie rób i wszystko zatwierdzić, klikając OK. Ja zawsze zapraszam na mojego bloga internetowego pod adresem www.mariojendryka.tk. Na razie.